Dzień na Brokhaven RP. Boże, dobra, teraz pójdę do mojego przyjaciela. Dobra, mam taki dom, kupiłem sobie nowy dom. Jestem bogaty, skończyłem 18 lat, mam 20 lat, więc mogę kupować nawet sobie auto. Dobra, ten. A co tutaj jest zęby? Dobra, idę sobie poglądać telewizję, albo w sumie idę na dół, albo do basenu sobie pójdę. Tak, pójdę sobie na... Tak, dobra. Idę do basenu skoczyć i ziu! Nie wiem, czemu z moim mieczem to zrobiłem, ale zrobiłem. Pójdę sobie w ogóle do mojej kryjówki zaraz. Więc dobra, pływam sobie. Dobra, sobie tak będę pływał, pływał. Pym, pym, pym. Nie pamiętam, czy ja robiłem w tym domu kryjówkę, czy nie. Nie pamiętam. A, była kryjówka jest, dobra. Co to za strzały? Co się dzieje? Mi się wydaje? Co jest? O, co to za strzał? Gdzie to jest? Gdzie jest? A, kto strzela? Ktoś w moim domu strzela. Kto to? Ludzie! Ktoś strzela do mnie! Kto to? A, o, tutaj Jax! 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 Szybko! A, szybko, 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 szybko do mojej kryjówki. Tutaj mnie nie znajdzie. Tutaj mnie nie znajdzie. Tutaj mnie nie powinien znaleźć. Tutaj mnie nie powinien. Uf, chyba się udało. A teraz. Szybko, ci. On tu jest, on tu jest. Tu.
Dobra, nie ma tu po mnie nic.
Co?
Idę sobie. Hatata.
Co to jest biegane? Co się tu stało? Co? On nagle. A, ta. Przyjacielu?
Co?
Co ty tu robisz? Widziałeś takiego Jax? Widziałeś Jaxa?
Chyba się przeglądałeś telewizora.
No co? Jax, ja też jestem zdziwiony, że Jax istnieje, ale...
Aha, masz dzisiaj urodziny. Proszę, prezent.
A, dobra, dzięki. To dzięki, to pa.
Pa.
Ach, dobra. Właśnie, zapomniałem. Pójdę, ty, wiem, skoro mój przyjaciel mnie nie rozumie, to jest tylko jedna osoba, która mnie zrozumie. A to jest czarodziej. Więc idę do czarodzieja. Przyjacielu, gdzie ty idziesz? Do sklepu? No dobra, nieważne. Dobra, idź sobie gdzieś chcesz. Ja i tak potem. Dobra, to wyjeżdżam. A, D? To jest jakiś koń tu jest. Co to jest? Co? Co to jest? Kim ty jesteś, potworze jakiś? Kim jesteś? Nie zbliżaj się do mnie.
To ja, czarodziej.
Nie jesteś czarodziejem, przecież czarodziej tak nie wygląda.
Ale zrobiła sobie operację.
Dobra, czekaj. Z kim walczyliśmy? Z kim walczyliśmy, jak ciebie spotkałem?
Grimace?
Grimace Shake i z kim?
Sick, figura.
Dobra.
Slender.
Slenderman, dobra. Uff. Dobra, więc wszystko dobrze jest. A, słuchaj, Jax, jakiś Jax Digital Circus zaatakował mnie.
No to ho.
Wiesz coś o Jaxie?
Przyglądałeś się telewizoru.
A, powiedz, że ty tylko żartujesz.
Nie.
Ja nie wierzę. Dobra, popatrzymy na jakieś swoje książki.
Dobra, żartuję, mam książkę o Jaxie.
Uff, tak myślałem, dobra. A kiedykolwiek widziałeś Jaxa na oczy, czy nie?
Nie.
Okej.
Jax to jest kotek.
Jax to jest królik.
Kotek.
Królik.
Kotek.
Nieważne. Dobra, dawaj mi tą książkę, rzecz.
Dobra, gdzie jest to schowałem? A to, dobra, tu jest.
To jest wiadro.
Serio?
Tak, gościu, dałeś mi jakieś głupie wiadro.
Aha, dobra, czekaj.
Daj mi książkę o Jaxie, gdzie jest twoja biblioteczka?
Może... Tu jest. Proszę.
Kurde, to jest boks.
A.
Nie gadaj, że jesteś ślepy.
Nie. Znalazłem!
Powiedz, że to jest to. Co to?
Piłeczka.
To jest piłeczka czy książka?
Piłeczka.
Daj mi książkę!
Dobra.
O, na pewno, błagam, chodź też.
Mam!
Już się boję.
Patrz.
Ja. Dawaj książkę!
To jest książka! To...
Dobra.
Dobra. Mam!
Ja, tylko nie to! Daj książkę!
Ale... Czekaj, nie...
Wardeno, czarodzieju, przyjacielu mój, daj książkę.
Dobra, mam!
Ty jako jedyny mnie rozumiesz.
Mam!
Powiedz, że to jest książka. O, błagam, błagam, życie, daj spraw, żeby Warden, czarodziej, Warden.
Proszę.
Ja. Dobra, loda to akurat możesz mi dać. Ale daj książkę o Jaxie!
Albo nie. Dobra. Książka o Jaxie, tak.
I teraz...
Proszę.
Ach. Dobra, daj książkę teraz, szybko, natychmiast!
Coś znalazłem.
Książka o Jaxie?
Nie wiem, sam przeczytaj.
Dobra, to daj. Książka o Digital Circus, wszystkie postacie. No w końcu, ile z tobą można... Ja cię, trzeba sobie dorobić oczy. Dobra, książka, to jest Pomni. Dobra.
Może wezmę sobie.
Dobra, Warden, jedz co chcesz, ja tutaj czekaj, tylko wyjdę na zewnątrz. Albo ty wyjdź na zewnątrz, bo ty lubisz ciemność, ja będę w słońcu. Tutaj, na... Dobra, o, jest Jax.
Dobra, dobra.
Jax. Niebezpieczny królik.
Ty sam wszystko zrobisz.
Jax, niebezpieczny... A nieważne, ten czarodziej sobie... Błagam, powiedzcie, że czarodziej w końcu ma moce i mogę się teleportować. No chyba tak. A chyba ograniczone ma ten, dobra. Jax jest niebezpiecznym królikiem, lubi zabijać pistolety, wszystko i takie tam, takie tam. Ostatnio nie ma go w Digital Circus. Dobra, wszystko wiem o Jaxie. Ale jak go pokonać, to tutaj nie ma, nie jest nic napisane. No dobra, poczekam do jutra. Tą książkę dalej będę miał i teraz jadę. Ach, dobra, jestem w domu. Idę spać. Ach, dobra. Jutro przeczytam dokładnie wszystko o Jaxie i postaram się go zniszczyć. Kolejna osoba chce mi... Czekaj, czy to mi się wydawało? Czy to jest Pomni tak wygląda? Ej, czy ty jesteś Pomni? Pomni, to ty? Co się stało? Czy mi się wydało? Czy... Ja... Ach, dobra, muszę odpocząć, bo mi się przewidziało wszystko. Szybko idę spać. Ach, muszę odpoczynku, bo ja nie wytrzymam. Dobra. Pyk, nie, łazienka, nawet nie pamiętam. Dopiero co kupiłem ten dom. Ja wczoraj kupiłem ten dom. Jest moje łóżko. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Mniam. Widzowie, druga część już wkrótce. Jeśli chcecie więcej części o historyjkach, to zostawcie suba i lajka i napiszcie w komentarzu, czy pamiętaliście, jak rok temu robiliśmy to samo, a teraz pa!